28 maja sąd amerykański obalił cła Trumpa na import. Brzmi jak dobra wiadomość dla graczy, prawda? No, nie do końca. Microsoft już podniósł cenę Xbox Series X o $100. Nintendo opóźniło przedsprzedaż Switch 2 przez niepewność celną. Sony zwiększyło ceny PlayStation 5 w niektórych krajach o 25%. A teraz, gdy cła zostały prawnie unieważnione, pojawia się kluczowe pytanie. Czy giganci gamingu obniżą ceny z powrotem? Odpowiedź prawdopodobnie brzmi nie. Dlaczego? Po pierwsze, firmy już przyzwyczaiły nas do wyższych cen. To jak próba wsadzenia pasty z powrotem do tubki. Po drugie, nie wszystkie cła zostały zniesione. Nadal obowiązują podatki na procesory graficzne i płyty główne. Po trzecie, firmy już zainwestowały miliardy w przenoszenie produkcji z Chin do Wietnamu czy Kambodży. A jeśli dodamy do tego inflację, rosnące koszty rozwoju gier i niepewność geopolityczną, wygląda na to, że wyższe ceny to nowa normalność.